Przyszłość Roblox w oczach prezesa Stop Killing Games zyskuje poparcie polityka i wiele więcej. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał okiemdeva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Discorda czy też Patronite'a. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zapraszam do przeglądu najnowszych wiadomości. I w pierwszej kolejności przyszłość Robloxa w oczach pana prezesa Dave'a Baszuckiego. Cóż, nigdy nie bał się prezentować swojej wizji, czym jego ukochana gra online powinna być. Mogłaby być i będzie, i jako współzałożyciel gry jest w branży od dłuższego czasu i widział, jak gra rozro-, rozrosła się do tytułu, w którego każdego dnia gra ponad dziewięćdziesiąt milionów osób. Co prawda te dane są do debaty w kilku miejscach, bo były już oskarżenia o zakłamywanie, powiedzmy, tych statystyk. Wciąż pytanie brzmi, jak widzi przyszłość tej produkcji, i podczas wywiadu w podcaście TechStuff Baszucki podzielił się licznymi przemyśleniami na temat funkcji i pomysłów, które mogą się pojawić w grze. Jednak niektóre z nich budzą wątpliwości z racji tego, że no jest tam dużo problemów z, delikatnie mówiąc, zwyrodnialcami polującymi na dzieci. I tutaj właśnie jedną z idei, którą Dave Baszucki prezentuje, jest to, że chciałby, aby było to możliwe randkowanie online. I tytuł tutaj troszkę, że tak powiem, tych funkcjonalności niepokoi i pewnego dnia, tutaj jest cytat, będziemy mieli randki w Robloxie. Myślę, że wiele osób, które będą się bały pójść na prawdziwą randkę, mogłoby uznać za łatwiejsze umówienie się na wirtualną na początek, a następnie, jeżeli nawiążą kontakt, przejść do świata fizycznego. Brzmi trochę jak grooming, szczerze powiedziawszy, patrząc na to, kto jest chętny do kontaktu z innymi użytkownikami, więc no, jest to trochę kontrowersyjne, szczerze powiedziawszy. Stwierdzenie, że to niebezpieczne, jest niedopowiedzeniem, szczególnie biorąc pod uwagę, że gra i zespół deweloperów byli krytykowani, w jaki sposób drapieżcy wykorzystują grę do próby znalezienia ofiar. Nawet funkcjonariusze policji wypowiedzieli się na ten temat wśród przestępstw i problemów, które gra powoduje. Mimo to C E O twierdzi, że bezpieczeństwo jest czymś, nad czym zespół się koncentruje. Bardzo wątpliwe, patrząc na to, ile oczywistych problemów jest tam dalej obecnych na platformie, które nie wymagają szczególnie dużo pracy, tylko dobrego filtrowania i wywalania użytkowników, natomiast oni napędzają ruch. Więc tutaj są duże podejrzenia o to, w jaki sposób etycznie podchodzi tutaj Roblox do swoich użytkowników. I tutaj mamy cytat. Budowaliśmy bezpieczeństwo od pierwszego dnia i widać nadal budują, bo to no, nie działa im ewidentnie. Nie pozwalamy na udostępnianie obrazu, nie pozwalamy na niefiltrowane teksty. Tutaj też jest to bardzo wątpliwe, patrząc na to, że twórcy udowadniają co chwilę, że tam są problemy z jakimkolwiek właśnie odfiltrowaniem niektórych wiadomości.
E, tutaj dalej cytat: mamy dostęp do wszystkich tekstów, wszystkich tych rzeczy, tym gorzej, to znaczy, że nic z tym nie robią. Tworzy to świat, w którym musimy starać się utrzymać ludzi na Robloxie. Nie chcemy, aby przechodzili na jakiekolwiek inne urządzenie lub jakąkolwiek inną platformę, gdzie niestety, jeżeli młoda osoba ma dostęp do telefonu, istnieje wiele innych obszarów, gdzie mogą zacząć udostępniać swoje zdjęcia lub próbować udostępniać swój numer telefonu lub adres. Przez lata przyjęliśmy to wyzwanie i póki co bardzo mocno dają ciała. E, tutaj mogli przyjąć wyzwanie, co nie oznacza, że koniecznie mu sprostali. E, tutaj mamy wiele przykładów, e, i od dłuższego czasu chociażby społeczność prosiła o e, wyrzucenie e, jednego z użytkowników, który co chwila powiela konta i naprawdę szerzy tam wielki kipisz, y, obraża wszystkich kontrowersyjnymi tekstami i tak dalej. I cały czas tutaj były ciągłe apele do deweloperów. W końcu, e, gdy zespół deweloperski zaprosił go na najnowsze wydarzenie, nastąpiła taka fala krytyki i ostracyzm, że tak powiem, tej imprezy i tego spotkania, że w końcu twórcy się ugięli. To znaczy, że właśnie to jest to. Korporacja ma w nosie swoich użytkowników i Roblox ma w nosie bezpieczeństwo dzieci. Póki dany użytkownik napędza odpowiedni ruch i czy to robi wzbudzając kontrowersje, czy kontrybując w pozytywny sposób, dla nich nie ma to znaczenia. To generuje godziny, to generuje ruch, to wygląda dobrze na raportach finansowych, więc tutaj zdecydowanie nie można wierzyć w cokolwiek dotyczącego bezpieczeństwa, jeżeli chodzi właśnie o prezesa tej platformy. Jest to naprawdę oburzające miejscami, co potrafią ludzie tutaj wymyślić, by usprawiedliwić dalej zarabianie, powiedzmy, na tym, że mamy niebezpiecznych ludzi tam w tej grze na serwerach, a wyrzucenie ich nie byłoby tak skomplikowane, patrząc na to, jak co chwilę twórcy treści, którzy się tym stricte zajmują, pokazują, jak łatwo odfiltrować te niebezpieczne zachowania, teksty, loginy ludzi i tak dalej, i tak dalej. Tak więc no nie, po prostu nie. Jeżeli oni do tego jeszcze wstawią możliwość randkowania i ułatwią tak naprawdę kontakt zwyrodnialców z dziećmi, to, to będzie kompletna masakra. Także wjechaliśmy tutaj na początku z mało pozytywną rzeczą, ale też wartą, że tak powiem, świadomości, że jeżeli jesteście rodzicami, chcecie jakoś chronić swoje pociechy w internecie, to uważajcie, co się dzieje tam na Robloxie. Następnie Stop Killing Games zyskuje sojusznika po przekroczeniu miliona podpisów i stanie się głównym źródłem dumy dla graczy na świecie, głównie w Europie, oraz rosnącym zmartwieniem dla wydawców triple A, o czym już robiłem ostatnio materiał. Inicjatywa Stop Killing Games nadal porusza góry i buduje ruch, który może w końcu uzyskać głos w Parlamencie Europejskim. I tutaj wspomnianym wiceprzewodniczącym parlamentu, który zaczyna wspierać publicznie całą inicjatywę, jest Nicolae Nicu Stefanuta, jeden z czternastu wiceprzewodniczących w obecnym Parlamencie Unii Europejskiej, który wyraził publicznie swoje poparcie dla inicjatywy, zauważając, że sam jest jednym z sygnatariuszy petycji. I tutaj cytat: stoję po stronie ludzi, którzy rozpoczęli tę inicjatywę obywatelską. I oczywiście jego stanowisko, żeby nie było, nie jest żadnym ostatecznym słowem w kwestii tego, co zostanie poruszone i tak dalej. Jakby to nie chodzi <laughs> w, tej, w tym całym działaniu. Oczywiście w pierwszej kolejności, no to sam ten polityk sobie plusuje, powiedzmy, u części społeczności. Także tutaj jak najbardziej ta jego korzyść personalna tutaj będzie. Natomiast y, też ważne, że osoba wysoko na stanowisku deklaruje jakąś pomoc, to znaczy, że być może to procedowanie będzie odpowiednio ułatwione. No i akurat wydaje mi się, że jak wiele z tych punktów, jeżeli chodzi o Stop Killing Games, może być nigdy nie do zrealizowania, to ułatwienie, powiedzmy, pewnych rzeczy dla graczy, stanie się, powiedzmy, lepszym produktem, jeżeli chodzi o gry dla graczy. Zabezpieczenie praw konsumenckich jest tutaj dalej moim zdaniem niezaprzeczalne. No i obecnie petycja Stop Killing Games skierowana do Komisji Europejskiej zebrała już ponad jeden przecinek trzy miliona podpisów, więc spokojnie tutaj, nawet jeżeli część z tych podpisów zostanie w jakiego, z jakiegokolwiek sposobu, jakąkolwiek drogą unieważnionych, no to myślę, że już powinno być procedowana, natomiast dalej na wszelki wypadek, jeżeli macie możliwość, to je podpisujcie. Wciąż no to nie ma tutaj też od razu odtrąbić zwycięstwa, no bo tak jak już mówiłem wcześniej, Video Games Europe, czyli ta organizacja skupiająca wydawców, między innymi tam E A, Take-Two i tak dalej, dla których ta inicjatywa jest nie na rękę, no będzie na pewno lobbować w parlamencie. Wciąż jakieś działanie tutaj zostało podjęte, jest to wstępne poparcie przynajmniej tego jednego polityka dość wysoko na szczeblu. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie, ale przynajmniej dobrze, że ta walka została podjęta i cała świadomość tego, co jest nie tak z aktualnym modelem dystrybucji i zabezpieczeniem praw konsumenckich, no została podjęta. To jest dalej ważny krok, niezależnie od tego, co się z tym dalej stanie. Kolejno nowe studio twórców The Last of Us Online. Naughty Dog pracowało nad pewnego rodzaju spin-offem multiplayerowym dla The Last of Us. No i mielibyśmy tutaj grę typu live service, która została niestety ubita gdzieś tam po drodze. Mielibyśmy właśnie tam dużą mapę, różne zadania, moduł, moduł jakiś ponoć extraction shootera i tak dalej. No i to wzbudzało zainteresowanie graczy, jednak zostało to ostatecznie anulowane. Szczegółów nadal nie podawano jakoś szczególnie dużo, ale wiadomo, że Tutaj no, Naughty Dog po prostu nie miało sił przerobowych na zrealizowanie tej gry, bo musieliby albo w pełni zaangażować się w The Last of Us Online, albo go anulować, aby kontynuować tworzenie kolejnych doświadczeń dla, dla pojedynczego gracza. Po prostu no, mieli za dużo roboty, chcieli za dużo srok za ogon pociągnąć, no ale wiadomo, że reżyser gry właśnie tej anulowanej, czyli Vineet Agarwal, od tego czasu, kiedy anulowano właśnie projekt online, opuścił Naughty Dog, by założyć swoje studio. I Vineet poinformował swoich obserwatorów online, że nie wie, co planuje Naughty Dog, ale jeżeli chodzi o niego, będzie tworzył gry wieloosobowe i to jest jego obecna pasja i tego prawdopodobnie można się po nim spodziewać. Chociaż możliwe, że może być to sytuacja z pracą zdalną. Wiadomo, że Vineet obecnie przeprowadza się do Japonii. Podobnie wyraził, że więcej informacji zostanie ujawnionych wkrótce, także jestem ciekaw, co tak naprawdę ten człowiek wykombinuje, ale no, może być, może być interesująco. Ja tam trzymam kciuki za jakiekolwiek nowe studio. Tutaj ponoć gra miała potencjał, ale widać nie na tyle, żeby Sony to zatwierdziło. Zobaczymy, czy wymyśli coś takiego, co przekona inwestorów. Być może już ich ma, nie wiadomo, no ale coś się dzieje na rynku. Nie tylko zwolnienia i zwolnienia, ale też i nowe studia się pojawiają, także bardzo dobrze. Kolejno już tutaj formalne wykańczanie strajku SAG-AFTRA. Członkowie SAG-AFTRA zagłosowali za przyjęciem umowy o mediach interaktywnych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. dziewięćdziesiąt pięć procent głosów poparło umowę, więc oficjalnie zakończono strajk też na drodze formalnej. Nowa umowa przewiduje podwyżki płac w wysokości piętnastu procent, trzy procent wzrost w następnych trzech latach, czyli jest gradacja, czyli kolejne dobre chyba raczej zabezpieczenia dla tutaj aktorów głosowych i nie tylko. Składki na zdrowie i emeryturę zostaną przeniesione, podniesione o tam kilka punktów dziesiątych procenta, więc kolejne zabezpieczenia również idą tutaj na plus. Jak zauważył związek, wprowadzono zabezpieczenia i korzyści dotyczące sztucznej inteligencji, w tym wymogi zgody i ujawnienia dla wykorzystania cyfrowej repliki A I oraz możliwość zawieszenia przez wykonawców zgody na generowanie nowych materiałów podczas strajku, więc tutaj też się twórcy zabezpieczyli pod tym kątem. Jest cytat: wszyscy w SAG-AFTRA chcielibyśmy wyrazić najgłębsze uznanie dla wykonawców gier i sojuszników, którzy znieśli wiele poświęceń w trakcie jedenastomiesięcznego strajku, powiedział krajowy dyrektor wykonawczy, główny negocjator SAG-AFTRA Duncan Crabtree Ireland. Następnie mamy kolejny cytat. Chciałbym również wyrazić moją najszczerszą wdzięczność dla Komitetu Negocjacyjnego i jego przewodniczącej Sarah Elmaleh, którzy niestrudzenie pracowali przez prawie trzy lata, by osiągnąć te niezbędne korzyści i ochronę wraz z naszym personelem negocjacyjnym i głównym negocjatorem Rayem Rodriguezem.
E, teraz, gdy umowa została ratyfikowana, wykonawcy będą mogli cieszyć się korzyściami i ważnymi zabezpieczeniami przed A I, które będziemy nadal budować w miarę jak wykorzystanie tej technologii ustabilizuje się i ewoluuje. Andrew Cooling, rzeczniczka, Audrey Cooling, nie, przepraszam, rzeczniczka w imieniu producentów gier wideo, dodała, że cieszą się, że członkowie SAG-AFTRA ratyfikowali nową umowę. E, z niecierpliwością czekamy na budowanie na naszym wieloletnim partnerstwie z związkiem i kontynuowanie przełomowych doświadczeń rozrywkowych dla miliardów graczy na całym świecie. No cóż, tutaj oczywiście tak, mamy te wszystkie strony formalnościowe, a jednocześnie się naparzali przez jedenaście miesięcy, no ale skoro już doszli do porozumienia, e, widać, że to nie było sto procent poparcia, więc tutaj na pewno parę osób będzie niezadowolonych i też, y, już wysyłaliście mi kiedyś materiał o tym, że jeden z twórców internetowych, e, znalazł jakieś plotki, jakieś doniesienia a propos tego, jak wygląda to wszystko wewnątrz związku zawodowego. Nie mówię, że to nie jest prawda, dlatego, bo w każdym związku zawodowym, e, gdzieś tam na pewno, e, czy w każdym innym, w innej formalnej grupie niektórzy ludzie mogą mieć rzeczy za uszami. Też słyszymy często, jakie absurdy dzieją się w związkach zawodowych również w Polsce, więc to nie jest tak, że po prostu wszyscy są tam, e, kryształowo czyści. E, nie mówię pod tym kątem, natomiast wciąż, e, te informacje, które były mi udostępniane jakiś czas temu, nie są nigdzie potwierdzone. Nie ma żadnych dowodów szczególnych na to, jest twórczość jednego człowieka. Jakbym wierzył w każdą plotę, którą wrzuca typ do internetu, nawet jakbym wierzył w każdą plotę, którą wrzuca typ, któremu jestem w stanie zaufać, ale nigdzie nie ma tam po drodze, e, formalnych dowodów, to tak naprawdę to byłby portal, e, i, e, że tak powiem, kanał YouTube'owy plotkarski. A taki nie jest. Tam, gdzie są plotki, zaznaczam, że to jest plotka i tutaj jest to plotką, że no, e, twórcy oczywiście, znaczy szefostwo Związku Zawodowego, e, tak konstruuje te umowy, żeby to wszystko było najlepiej dla nich. Ci, którzy nie są zadowoleni z niektórych warunków, są, e, po-, poddawani ostracyzmowi, czyli no nie wszystko jest tam tak różowo, jakby się chciało pokazywać w prasie. Tak przynajmniej prezentuje jeden z internetowych twórców, natomiast z racji tego, że nie ma do tego potwierdzenia, no to pakujemy to w obszar wątpliwy i tyle. Następnie tutaj też znowu to jest, y, to jest kwestia, e, troszkę plotki, troszkę powiedzmy, e, takich niejasnych informacji, bo można to różnie interpretować. E, Raport online sugeruje, że E A obecnie odkłada franczyzę Need for Speed na półkę. Jak długo tam pozostanie, pozostaje kwestią domysłów. Ponownie to tylko jest jeden raport, bo to pochodzi od Matthew Everinghama, To jest fotograf motoryzacyjny, który tworzył stronę Speed Hunters, która była bardzo mocno związana z marką Need for Speed i E A było firmą finansującą stronę i wspierającą autorów proje-, za, projekt za projektem. I tutaj na swoim koncie na Instagramie Matthew zauważył, że Speed Hunters jest zawieszone, ponieważ E A zdecydował się odłożyć Need for Speed. I to nie jest informacja oficjalna, to nie jest raport spółki, że teraz nie będą żadnej, żadnego Need for Speeda produkować. Tylko to jest jakby informacja, że rzeczy powiązane z tą marką prawdopodobnie są na razie przycinane, co może świadczyć faktycznie o z-, zapauzowaniu developmentu nowych, e, gier, zwłaszcza że, e, Criterion, które do tej pory zajmowało się właśnie produkowaniem Need for Speeda od paru lat, potem jak tak naprawdę Criterion był osobną firmą, którą E A kupiło, rozwaliło na części i tak dalej, bo wcześniej tworzyli arcade'owe wyścigi Burnout, które są rewelacyjne swoją drogą. Raz jeszcze Criterion był w stanie pod egidą E A zrobić jednego Burnouta Paradise, swoją drogą świetny. Natomiast potem cały ten zespół został wciągnięty do produkcji Battlefielda. Więc, e, tutaj no, nie wiadomo tak naprawdę, co z tą serią. Tak samo, e, właśnie z Codemasters, które też zostało tam rozczłonkowane, stra-, straciło którąś tam licencję i tak dalej. Tak więc tutaj nie wiadomo do końca, czy faktycznie Need for Speed jest całkowicie pakowany teraz do lodówy i nic z tym nie będzie, czy, e, po prostu na razie twórcy muszą skończyć Battlefielda, utrzymać go w jakikolwiek sposób, a potem dopiero pozwolą im z powrotem zająć się tą marką. Niestety no, to są nieszczególnie dobre informacje, bo jednak jakieś tam, e, jakieś tam, e, powiedzmy ta fanbaza, em, Need for Speeda, em, istniała, e, i brak kolejnej części serii jest na pewno trochę smutny. No, ostatni mieliśmy Unbound w dwa tysiące dwudziestym drugim, e, i to była współpraca właśnie Criterionu i Codemasters. No a aktualnie oni właśnie zajmują się w zasadzie głównie, e, Battlefieldem. Tak więc smutno trochę, no ale też, e, tak jak mówię, to nie jest stricte oficjalna informacja i jej tutaj nie potwierdza, że na razie nie ma aktywnego rozwoju właśnie, e, żadnego Need for Speeda. I troszkę liczb na koniec. Najpierw, e, studio Aggro Crab, e, sprzedało cztery i pół miliona kopii, e, w mniej niż miesiąc gry Peak, która no, wzięła szturmem tutaj, e, Steama. E, Sam Nick Kaman, czyli właśnie kierownik studia, poinformował przez game discover kropka co, tak, e, że sprzedali naprawdę bardzo dużo sztuk, e, za w sumie niewielkie pieniądze, bo w pierwszym tygodniu sprzedawali grę za pięć dolarów, a następnie za osiem. E, I jest to współpraca z twórcami również Totally Accurate Battlegrounds, e, czyli Landfall. E, I no cóż, gra naprawdę siadła. Sam nie jestem wielkim fanem tego typu rozgrywki, ale ewidentnie coś w niej jest.
I jeszcze na koniec, jak podaje Game Industry kropka biz, gra Lords of the Fallen przekroczyła próg pięciu i pół miliona graczy. No to jest action R P G z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tworzony przez C I Games i Hexworks i, i tutaj no, gra miała strasznie dużo problemów na starcie. W tym momencie nie jest sprzedawana po pełnej cenie. Te pięć i pół miliona jest określone graczy właśnie dlatego, bo no, od jakiegoś czasu jest na Game Passie. I teraz tak, z racji tego, że koszta produkcji, które były oficjalnie w raporcie, wynosiły dwieście milionów złotych, gdyby nawet liczyć po niepełnej cenie te pięć i pół miliona sztuk, to wtedy to spokojnie gra można by było odtrąbić tutaj, że no zwróciła się, jest super. Natomiast nie było tak na starcie, bo jeden przecinek trzy miliona po pełnej cenie to nie do końca musi się zwrócić. Natomiast w, wspominano na którymś, w którymś z raportów finansowych, że najprawdopodobniej jakby te koszty developmentu się zwróciły zupełnie. Wciąż tutaj tym na pewno czynnikiem, który ostatecznie chyba przeciągnął jednak szalę tej gry na to, że co najmniej się zwróciła, jest właśnie umowa z Microsoftem i wydanie gry na Game Passie. A z racji tego, że Microsoft dość dobrze ponoć płaci, Game Pass potrafi czasami opłacić, przynajmniej jeżeli chodzi o małe tytuły, cały development gry, co jest już samo w sobie duże i znamienne dla mniejszych twórców. Tutaj no, gra miała najpierw normalną premierę, a potem została wydana w Game Passie, więc na pewno to nie można tutaj mówić, że na pewno gra dostała ileś tam dziesięć milionów za wydanie. Na pewno jednak część tych kosztów i ryzyk przez wydanie gry na Game Passie zostało zwrócone, więc chyba całkiem niezły biznes, a pięć i pół miliona graczy to też dość solidna liczba. Co prawda, tak jak już mówiłem, nie przekłada się na sprzedaż, ale to jest inna historia. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnego innego wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.